Elo, z tym użerać. No więc tyle, a przynajmniej jest P S C. Nie wiem, czy to przez P S C tak się wkurwia. Ciekawe czemu. Dobra, jedziemy, kurwa, nie wiem jak. Trzymajcie mnie, jak wywalisz teraz tą transmisję, to chyba spalę tego komputera. Co zrobić? Co ja mogę, co ja mogę z tym poradzić? Ej, kod o promo lub oceny wystarczy napisać jeden. E, Paweł Przepióra, siema mordo. Siema byku. Nie wiem, lag jest, pewnie mnie nie słychać, więc no tak średnio bym powiedział. Kto chce P S C, może wysłać donajcika. Bo zrobiłem sobie, że dać łapeczkę lub donate. Chcesz ocenić mój odcinek? No ja będę miał trochę więcej czasu, to mogę podlecieć, zobaczyć. Słychać challenge. Ciekawe, jak to pierwszy wypróbuję nową stronę. Piszcie, jedynka kod do losowania. E, gamer się ma, może zostawić łapeczkę, spoko. Gamer, możesz wysłać jakieś tego linka o... Dobra, sens w ogóle jeszcze u mnie robić tego streama. Pierdolę chyba. To wyłączę to. Nie wiem, nie będę się użerać. Napisz na czacie, bo lag. No mówię, że jak są lagi. O, tutaj są kurwa konkretne łańcuchy. Tutaj. Ej, bo kilka dni temu wygrałem losowanie i czy mnie wypromowali skończyłem. Mordo, nie S, no ale to nic nie ustawi się, przecież to jest ustawione na najniższe. Znaczy promował, ale mi się nic nie zmieniło, no ale co? Ja pierdolę. Denerwuje mnie to. <laughs> Do siebie. Ale to jest takie jakby zapytanie się. Spoko, no. Liwa zacina. Chyba, ale muszę to sprawić. No spoko. A co, co zrobiłeś? Pochwal się, co zrobiłeś, panie.
Ale to za promowanie się tak jakby. Dalej użalać nad tym internetem. Boniecki, siema mordo, ale to widzisz, tu... Dobra, ustawimy chuj na cztery K. Nie stawiam. Czekajcie. O, zrobimy na tyle.